Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przychodzę do Was ze sprawą trójkąta miłosnego, który zakończył się morderstwem i pełnym szokujących odkryć pościgiem za sprawcą. Jeśli chcielibyście poznać szczegóły sprawy Moriah, Colina i Caitlin, to zapraszam Was do oglądania. Caitlin Armstrong urodziła się dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku i dorastała w stanie Michigan, w mieście Livonia. W dwa tysiące piątym roku ukończyła liceum Stevenson High School i należała do grupy popularnych osób. Była towarzyska i wysportowana, ponieważ trenowała koszykówkę, siatkówkę i biegi. Po zakończeniu liceum zaczęła studia. Ostatecznie ukończyła dwie uczelnie, Schoolcraft College oraz Eastern Michigan University. Po zakończeniu nauki znalazła zatrudnienie najpierw jako nauczycielka jogi, a następnie została agentką nieruchomości. Była pewna siebie i śmiała, z łatwością nawiązywała nowe znajomości, ale miała także tendencję do dominowania i czasem wykorzystywała osoby w swoim otoczeniu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku trzydziestoczteroletnia Caitlin była w związku z zawodowym kolarzem Colinem Sticklandem. Poznali się w październiku dwa tysiące osiemnastego roku przez aplikację randkową. Colin urodził się drugiego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Johnson City w Teksasie. Dorastał na farmie i to dzięki spędzaniu całego swojego wolnego czasu na świeżym powietrzu zrodziła się jego miłość do jazdy na rowerze. W odróżnieniu od większości pasji z dzieciństwa, w przypadku Colina ta miłość przetrwała próbę czasu i wraz z biegiem lat zaczął traktować treningi coraz bardziej poważnie i zapragnął zająć się kolarstwem zawodowo. Udało mu się osiągnąć to w wieku dwudziestu pięciu lat, gdy dołączył do tak zwanych zawodników Red Bulla. Wkrótce doczekał się swojego pierwszego zwycięstwa na zawodach i zaczął startować w międzynarodowych wyścigach. Dzięki swojej determinacji i pracy zaczął zdobywać także rozpoznawalność, głównie wśród zagorzałych fanów kolarstwa, ale i tak pozwoliło mu to na zgromadzenie około czterdziestu tysięcy obserwatorów na Instagramie. Związek Colina i Caitlin wydawał się być idealny. Kobieta podzielała pasję partnera do aktywnego trybu życia i po trzech latach związku postanowili razem zamieszkać. Wkrótce jednak w ich pozornie idealnej relacji zaczęły pojawiać się konflikty i mimo początkowych nadziei na zażegnanie ich, zdecydowali się na zakończenie związku w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Była to wyjątkowo trudna i bolesna decyzja, którą tym bardziej pogorszył fakt, że mimo rozstania musieli jeszcze przez pewien czas razem mieszkać. Zamieszkali w oddzielnych pokojach, jednak w tym samym mieszkaniu i wkrótce Caitlin zaczęła przyprowadzać do siebie różnych mężczyzn poznawanych przez internet. Relacje były dość powierzchowne i służyły zagłuszeniu bólu po rozstaniu i zapewne po części miały też na celu wzbudzenie zazdrości w byłym partnerze. Plan się powiódł. Colinowi trudno było patrzeć, jak kobieta, z którą jeszcze do niedawna chciał spędzić resztę życia, spotyka się z innymi. Wkrótce jednak sam również zaczął romansować z nowymi kobietami i jedną z nich była dwudziestopięcioletnia Anna Moriah Wilson, do której znajomi zwracali się jej drugim imieniem Moriah albo zdrobniale Mo. Dziewczyna pochodziła z Littleton w stanie New Hampshire i urodziła się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Była córką Erika i Karen Wilsonów i miała jednego brata, Matthew. W dwa tysiące dziewiętnastym roku skończyła studia na Dartmouth College, uzyskując tytuł inżyniera. Pochodziła z rodziny sportowców i już w nastoletnich latach pokochała kolarstwo. Brała udział w zawodach juniorów i zaczęła praktykować kolarstwo szutrowe, ostatecznie rozpoczynając zawodową karierę w tym sporcie. Oczywiście to właśnie pasja do jazdy na rowerze połączyła Moriah i Colina. Od razu udało im się znaleźć wspólny język i nie brakowało im tematów do rozmów. Dwudziestopięciolatka lubiła także gotowanie, podróże, zwłaszcza do Włoch, a także pisanie i spędzanie czasu z przyjaciółmi. Szczególnie lubiła wspólne gry w Catan. Ogromnym wyzwaniem w sportowej karierze Moriah okazała się pandemia COVID dziewiętnaście. Zawody były odwoływane, co negatywnie odbiło się na jej zarobkach. Dziewczyna nie chciała jednak pozwolić, żeby ta sytuacja całkowicie poza jej kontrolą wpłynęła na jej wymarzoną karierę. Miała więcej czasu na treningi, dzięki czemu udało jej się osiągnąć życiową formę. Dzięki temu w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wzięła udział w swoim najbardziej wymagającym jak do tej pory wyścigu. Była to długa trasa po kanionach w Colorado. I dwudziestopięciolatce nie tylko udało się ją ukończyć, ale dokonała tego w niecałe siedem godzin, tym samym ustanawiając rekord wśród kobiet. Było to największe osiągnięcie w jej karierze i zyskała uznanie w środowisku sportowym. Miała okazję udzielić kilku wywiadów, w których opowiadała o swoim doświadczeniu z trasy i stała się inspiracją dla aspirujących kolarek. W tym czasie podczas imprezy dla sportowców poznała Colina Sticklanda.
Podobnie jak Colin, Mo niedawno zakończyła poprzedni związek i między parą zaiskrzyło. Wydawali się być dobrani jak w korcu maku i sprawiali wrażenie szczęśliwych. Był jednak pewien problem. Była partnerka Colina, z którą wciąż mieszkał, okazała się być bardzo o niego zazdrosna. Caitlin zaczęła prześladować Mo, wysyłając jej dziesiątki wiadomości z pogróżkami. W końcu Moriah była zmuszona zablokować jej numer, jednak nękanie trwało dalej w realnym świecie, ponieważ zarówno Mo, jak i Caitlin obracały się w tej samej grupie znajomych. Związek dwudziestopięciolatki i Colina nie przetrwał. Nie ma jednoznacznych informacji na to, czy bezpośrednio przyczyniło się do tego zachowanie Caitlin, jednak można się domyślać, że dostarczyło sporo stresu w tych kluczowych, początkowych etapach formowania się relacji. Wkrótce Colin i Caitlin ponownie zaczęli się spotykać, jednak mężczyzna pozostał w przyjacielskich relacjach z Moriahą. Oczywiście nie podobało się to Caitlin i domagała się, żeby partner zerwał wszelkie kontakty z byłą, czego on nie zrobił. W środę jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na posterunek policji w Austin zadzwoniła roztrzęsiona kobieta, twierdząc, że właśnie wróciła do mieszkania i zastała swoją przyjaciółkę leżącą nieprzytomną w łazience. Gdy na miejsce przybyli funkcjonariusze, okazało się, że była to młoda kobieta leżąca w kałuży własnej krwi, mająca widoczne ślady postrzałowe. Dwa w głowę i jeden w klatkę piersiową. Drzwi frontowe były otwarte. Na miejscu zbrodni nie znaleziono broni użytej podczas ataku i przeszukując mieszkanie nie znaleziono śladów wskazujących na włamanie z motywem rabunkowym. Policja od razu podejrzewała, że zabójstwo nie było przypadkowe, a dokonane z premedytacją. Osoby, które znały dziewczynę osobiście, były w szoku. Mo była pogodna i towarzyska. Nikt nie podejrzewał, że mogła doczekać się wrogów, którym zależałoby na jej śmierci. Sprawa szybko została podchwycona przez media i lokalna społeczność nie mogła uwierzyć w doniesienia o młodej, lubianej cyklistce zamordowanej w przeddzień wyścigu w mieście Hico. Rodzice Morai zapewnili organizatorów zawodów, że ich córka nie chciałaby, żeby wydarzenie zostało odwołane z powodu jej odejścia. Przyjaciółka, w której mieszkaniu doszło do ataku, powiedziała, że Moriah dostała się do środka używając kodu, który wcześniej jej podała. Zamek był elektryczny i połączony z aplikacją w telefonie właścicielki, dzięki czemu policja była w stanie ustalić co do minuty, kiedy drzwi były otwierane. Moriah i Colin spotkali się w dniu jej śmierci i poszli na basen Deep Eddy Pool, a następnie na wspólną kolację. Z danych w aplikacji wynikało, że dwudziestopięciolatka wyszła z domu chwilę przed szóstą po południu i wróciła dokładnie o dwudziestej trzydzieści sześć.
Podczas pierwszego przesłuchania Colin zaprzeczył, że znał Moriah Wilson. Jednak śledczy przedstawili mu dowody na ich relacje znalezione w telefonie ofiary i musiał przyznać, że nie tylko się znali, ale także mieli ze sobą romans. Przyznał, że ukrywał to przed swoją partnerką i zapisał kochankę w telefonie pod pseudonimem. Zarzekał się jednak, że nie miał absolutnie nic wspólnego z zabójstwem. Po wspólnej kolacji odwiózł dwudziestopięciolatkę do mieszkania jej przyjaciółki i nie wszedł do środka nawet na chwilę. Pojechał do domu i po drodze napisał jeszcze es em es-a do Caitlin z pytaniem, czy jest już w domu. Skłamał, że był u ich wspólnej znajomej i w międzyczasie rozładował mu się telefon. Dotarł do mieszkania o dwudziestej czterdzieści pięć i nie zastał tam Caitlin, jednak w żaden sposób go to nie zaniepokoiło. Partnerka wróciła dopiero dwadzieścia po dwudziestej pierwszej i wszystko wydawało się być w jak najlepszym porządku. Jednak była jedna rzecz, która dopiero z perspektywy czasu wydała się odbiegać od normy. Po powrocie Caitlin zainicjowała współżycie i była znacznie bardziej dominująca i agresywna niż zwykle. Jednak w tamtym momencie mężczyzna nie postrzegał tego jako powód do niepokoju. Niedługo później Caitlin została zatrzymana przez policję w związku z zupełnie inną sprawą, drobnej kradzieży, i przy okazji zapytano ją o Moriah oraz jej relacje z Colinem, ale Caitlin jedynie przewróciła oczami. Ostatecznie została wypuszczona z powodu różnicy w jej dacie urodzenia w dokumentach i tej podanej w nakazie zatrzymania w związku z kradzieżą. Dopiero tydzień po tragedii, podczas przeglądania nagrań z monitoringu na osiedlu, zauważono samochód Caitlin pojawiający się na podjeździe domu koleżanki Moriah o dwudziestej trzydzieści osiem, czyli zaledwie dwie minuty po tym, jak Mo wróciła do domu ze spotkania z kochankiem. Kobieta stała się wtedy główną, choć tak naprawdę na tamten moment jedyną podejrzaną. Policja uzyskała nakaz przeszukania jej mieszkania i gdy przyjechali na miejsce, drzwi otworzył im Colin. Mężczyzna był zszokowany, bez wahania pozwolił na przeszukanie i chętnie współpracował z funkcjonariuszami. Podczas przeszukania znaleziono dwie sztuki broni palnej. Mężczyzna wyjaśnił, że kilka miesięcy wcześniej kupił dwa pistolety, jeden dla siebie i drugi dla swojej dziewczyny, jednak zarzekał się, że powodem była samoobrona. Chciał po prostu, żeby Caitlin, w razie gdyby znalazła się w niebezpieczeństwie, miała jak się ochronić. Analiza potwierdziła, że to właśnie pistolet podarowany Caitlin posłużył jako narzędzie zbrodni. A dodatkowo odkryto, że zaledwie kilka dni przed zabójstwem Caitlin trenowała na strzelnicy wraz ze swoją siostrą Christine.
Policja chciała aresztować Caitlin Armstrong, jednak okazało się to niemożliwe. Kobieta zniknęła i szybko stało się jasne, że celowo ukrywa się przed policją i nie wróci do domu. Jej telefon był niemożliwy do namierzenia, przestała kontaktować się z przyjaciółmi i rodziną oraz usunęła wszystkie konta w mediach społecznościowych. Odkryto, że niedługo po zniknięciu sprzedała także swojego czarnego Jeepa Grand Cherokee i rozpłynęła się w powietrzu. Wydano więc oficjalny nakaz aresztowania i rozpoczęto poszukiwania. W wyniku śledztwa ustalono, że kobieta zdążyła dostać się na lotnisko w Austin, gdzie użyła cudzego paszportu, kobiety, która była do niej podobna i to dlatego ta ucieczka nie została od razu odkryta. Caitlin miała na sobie maseczkę, dzięki czemu mogła skuteczniej ukrywać swoją tożsamość i nie zostać zapamiętana przez pozostałych pasażerów i większość pracowników lotniska. Nagrania z monitoringu potwierdziły, że poszukiwana wsiadła do samolotu lecącego do Nowego Jorku. Zdążyła wylądować na lotnisku LaGuardia jeszcze zanim policja uznała ją za podejrzaną w sprawie zabójstwa Morai. Jej ostateczną destynacją okazała się być Kostaryka, kraj w Ameryce Centralnej nad Morzem Karaibskim. Charakteryzuje się on zapierającymi dech w piersiach widokami i przyrodą. Czas wydaje się płynąć tam wolniej, więc nic dziwnego, że uciekinierka wybrała właśnie to miejsce na ukrywanie się. Z pewnością czuła się nieuchwytna i mogła choć na chwilę odetchnąć z ulgą. Zatrzymała się w okolicach malowniczej plaży Santa Teresa. Jest to turystyczny obszar, ale jednocześnie oddalony od lotniska o aż pięć godzin, z czego dwie godziny zajmuje rejs statkiem. Caitlin skutecznie ukrywała to, kim jest, przed nowo poznanymi osobami. Nikt nie znał szczegółów z jej przeszłości. Starała się także znaleźć pracę jako instruktorka jogi, używając przy tym kilku fałszywych nazwisk. W pewnym momencie postanowiła jednak pójść o krok dalej i zmienić swój wizerunek. Zaczęła od zmiany fryzury, od przefarbowania i ścięcia włosów, ale w końcu postanowiła także sięgnąć po znacznie bardziej inwazyjne metody, czyli operacje plastyczne. Zaczęła od operacji nosa, jednak planowała także inne zabiegi, gdy tylko zbierze na nie pieniądze. Nowo poznane osoby zauważyły, że miała zabandażowany nos i siniaki w okolicach oczu, jednak Caitlin tłumaczyła, że doznała wypadku podczas surfowania. Jej plan wydawał się iść zgodnie z planem. Nikt jej nie rozpoznawał, mimo że w okolicach pojawiały się plakaty z jej zdjęciem i informacją o policyjnych poszukiwaniach. Ta dobra passa nie miała jednak trwać wiecznie. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po czterdziestu trzech beztroskich dniach spędzonych w raju, do drzwi jej hostelu zapukała kostarykańska policja.
Caitlin nie była w stanie przedstawić im swoich dokumentów na nazwisko, którym się posługiwała, i podczas przeszukania pokoju znaleziono paszport na jej prawdziwe nazwisko, Armstrong. Cały misterny plan zaczął się sypać. Kobieta została zatrzymana i po potwierdzeniu jej tożsamości wysłano ją w ramach ekstradycji z powrotem do Stanów Zjednoczonych, gdzie miała oczekiwać na proces. Mimo wielu obciążających dowodów postanowiła obstawać przy swojej niewinności. Data procesu została kilka razy przesunięta i aktualnie ustanowiono ją na trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Do tego czasu oskarżona oczywiście pozostaje w areszcie. Teoretycznie mogłaby opuścić go za kaucją, jednak ta została ustalona w wysokości trzech i pół miliona dolarów. Nie ulega wątpliwości, że celem było uniemożliwienie kobiecie wyjścia na wolność ze względu na silne podejrzenie kolejnej ucieczki. Zdaniem policji Colin nie miał absolutnie nic wspólnego z zabójstwem swojej kochanki. Zaskakujące jest jednak to, że mężczyzna wydaje się być jedną z nielicznych osób, które nie do końca wierzą w winę Caitlin. Podczas rozmów z dziennikarzami podkreślał, że trudno mu uwierzyć, że partnerka byłaby zdolna pozbawić kogoś życia. Oczywiście przyjmuje do wiadomości, że najprawdopodobniej tak właśnie było i że dokonała tej zbrodni. Jednak dodaje także, że jest to dla niego szokujące, ponieważ Caitlin była jedną z najmniej agresywnych osób, jakie znał. Z drugiej strony jednak kobieta przesłuchana w charakterze świadka, której tożsamość nie została ujawniona, jednak wiadomo, że była bliską koleżanką Caitlin, podczas rozmowy z policją czternastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powiedziała, że kilka tygodni przed zabójstwem rozmawiała z Caitlin i że była ona wściekła na Moriah i powiedziała, że chciałaby ją zabić. Dodała wtedy także, że od niedawna ma broń palną i że może to zrobić. Koleżanka powiedziała, że nie sądziła, że Caitlin mówi poważnie. Wyglądało na to, że po prostu była zdenerwowana, ponieważ podczas tej rozmowy wręcz się trzęsła i że potrzebowała trochę więcej czasu, żeby ochłonąć i spojrzeć na sprawę z dystansem. Ta sprawa wydaje się być jednocześnie niezwykła i bardzo typowa. Choć Caitlin nie została jeszcze skazana, to dowody wskazują na to, że faktycznie odebrała życie kochance swojego chłopaka i że powodem była po prostu zemsta i zazdrość. Obok pieniędzy jest to najbardziej typowy motyw zbrodni.
Nie wiem, czy i jak obrońcom uda się wybronić oskarżoną, biorąc pod uwagę nagrania z monitoringu, ucieczkę i ukrywanie się przed wymiarem sprawiedliwości, łącznie ze zmianą wizerunku, fakt, że tej zbrodni dokonano z należącej do niej broni i że sprzedała swój samochód krótko po zabójstwie. Niezależnie jednak od tego, kto stoi za śmiercią Mo Wilson i czy Caitlin usłyszy niedługo skazujący wyrok, czy nie, to największą tragedią w tej sprawie jest brutalne i przedwczesne przerwanie życia ambitnej i wybitnie uzdolnionej młodej kobiety. I to jest już koniec tej tragicznej sprawy. Zapewne w ciągu najbliższych kilku miesięcy doczekamy się jej ostatecznego zakończenia, choć szczerze mówiąc już teraz można uznać ją za rozwiązaną. Nie sądzę, że cokolwiek może nas jeszcze w niej zaskoczyć. W komentarzach podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na temat tej historii oraz propozycjami tematów do kolejnych odcinków z tej serii. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!